W ajurwedzie najważniejsze jest trawienie. Ajurweda sądzi, że ama, czyli toksyny, w większości biorą się z pożywienia, którego nie jesteśmy ani w stanie przetrawić, ani wydalić. Przyczyną problemów z trawieniem to nierównowaga żywiołów, dosz. Jeżeli w nierównowadze jest ogień, czyli pita, najprawdopodobniej będziemy mieli problemy z wrzodami, z nadkwasotą, również problemy ze zbyt wysoką temperaturą krwi w wątrobie. Wtedy najlepiej przyjmować sok z aloesu. Aloes, dzięki temu, że zawiera bardzo dużo polisacharydów, pomaga w gojeniu się ran, a także w regeneracji tkanek. Nie tylko tych wewnątrz, ale również tkanek naskórka, tkanek mięśniowych. Dlatego osoby, które mają trądzik, wypryski albo łuszczycę, również powinny pić sok z aloesu. Aloes pomaga we wchłanianiu witamin i minerałów. Sok z aloesu od Pukki nie jest gorzki, dlatego że ręcznie wybierane są tylko wewnętrzne części liścia, które nie zawierają goryczki. Również ten sok z aloesu jest w pełni naturalny. Nie zawiera żadnych środków chemicznych, dlatego lepiej może nam służyć. Z kolei jeżeli w nierównowadze są żywioły przestrzeni i powietrza, wtedy w nierównowadze jest dosza wata, a odzwierciedla się to w naszym organizmie zwykle zaparciami, gazami, zespołem wrażliwego jelita. Wtedy najlepiej przyjmować trifalę. Naturalna trifala zawiera w sobie trzy różne składniki, czyli amlę, bibitaki, haritaki. Doskonale równoważą one system trawienny. W ogóle równoważą wszystkie dosze, stąd ta nazwa trifala, tri, czyli trzy, równowaga wszystkich dosz. Dobrze jest przyjmować holistic trifale, jeżeli chcemy się wzmocnić i fajnie wpłynąć na system trawienny tak, żeby po prostu działał w równowadze. Holistic Triphala, oprócz tych trzech głównych naturalnych składników, zawiera również mieszankę Nutrigest. Składa się ona z wodorostów, spiruliny i imbiru. Wodorosty i spirulina mają bardzo dużo protein, witamin z grupy B, a także minerały. Imbir rozgrzewa nas troszeczkę, ażeby pomóc we wchłanianiu tych składników. Z kolei Triphala Plus jest zwłaszcza dla osób, które mają problemy z jelitami. Oprócz tych trzech głównych składników, innymi głównymi składnikami, które są tam dodane, to babka płesznik i siemię lniane. Mają bardzo dużo błonnika, dzięki temu poprawiają perystatykę jelit. Dlatego zwłaszcza dla osób z zaparciami czy wrażliwymi jelitami proponuję stosować Trifale Plus.
Z kolei jeżeli w nierównowadze są żywioły wody i ziemi, wtedy w nierównowadze jest dosza kafa, najprawdopodobniej będziemy mieli bardzo dużo śluzu w żołądku. Najlepiej wyeliminować to mieszanką trzech bardzo rozgrzewających przypraw, która nazywa się trikatu. Ale o trikatu mówiliśmy przy okazji, kiedy rozmawialiśmy na temat odporności. Co by nie mówić, a żeby zachować dobre zdrowie, Ayurveda rekomenduje dobry ogień trawienny.